Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Kontynuujemy naszą e, wspaniałą przygodę z grą Kolonizacja. Wersja pierwsza. Nasza gra toczy się na dość małej wyspie, w której ostatnio e, stworzyliśmy dwie nowe osady. Jedna osada jest e, dokładnie w tym miejscu. O, chociaż to jeszcze nie, właśnie w tym momencie ją stworzymy. I druga osada jest tutaj New, New City. Skończyliśmy ostatnio dokładnie w Tool City. To jest miasto, które ma budować, produkować nasze narzędzia. I był tutaj, było pytanie, czy nasz dok jest wykonany i z tego co wygląda, dok jest właśnie wykonany, także tu jest wszystko w jak najlepszym porządku. Pytanie jest tylko, co będziemy robić w następnym, w następnej turze. Blacksmith Shop. To jest jedna z ważniejszych rzeczy, gdyż tutaj chcemy budować narzędzia, więc będziemy produkować, będziemy polepszać nasz Blacksmith House, czyli dom, jak to się będzie ten człowiek nazywał? Kowala. Ok, tak jak mówiłem, w tym miejscu wybudujemy nową osadę. Build Colony. Ją nazwiemy z uwagi na to, że tutaj mamy taką małą, malutką rybkę. Będzie się nazywało Fish City. No, może to z dużej. City. Fish City. Ok. Także właśnie w tej chwili powstało nasze Fish City. Nasz człowiek, który to zbudował, zostawił tutaj dwadzieścia toolsów. Tu jeszcze mamy naszego dragona. W sumie by mo- byśmy mogli w tej chwili go zamienić na, na kolonistę albo i na pioniera. Także dostaje dwadzieścia toolsów. Pewnie dopiero w następnej turze będzie można go ruszyć. Tego tutaj zafortyfikujemy. Tutaj, jak mówiłem, idzie rybak dokładnie do naszego Tool City. Przez to będziemy mieć mały problem z jedzeniem właśnie w tym miejscu. To jest naprawdę dość problematyczne miejsce. Um, z tego co wiem, mamy farmera. Wzięliśmy farmera z, z Anglii, dlatego tego farmera weźmiemy, mam nadzieję, przeniesiemy właśnie do tego miasta na północy.
French and Spanish are now at war. Czyli Francja i Hiszpania są w tej chwili w stanie wojny. I tam, gdzie inni się biją, tam trzeci korzysta, więc my będziemy z tego najprawdopodobniej korzystać. Rum wzrósł. Na razie rumu nie możemy produkować. Ta wyspa nie nadaje się do produkcji rumu. Cygara spadły. Hmm. I też e, ubrania. Ceny ubrań spadły. Także w tym miejscu nasz Fish City e, zrobimy tutaj Clear Forest. W pierwszej kolejności. Spójrzmy jeszcze, co my tutaj możemy zrobić. Paxis City ma już wielkość dziesięć, także to już jest dość poważna e, osada. E, jeżeli chodzi o naszą bawełnę, to mamy troszeczkę za mało, także tutaj niedługo nam się skończy. Um, no ale nic, takie jest, tak to będzie. E, postaramy się to jakoś nadrobić. Mm, w pewnym momencie tutaj robiliśmy e, dokładnie. Także dobrze by było wziąć wóz. E, to ten wóz, on ma tutaj jedną wolną rzecz. Także go weźmiemy. Proszę. Um, clear orders. Dopiero w następnej turze on będzie aktywowany. Tu jakiś człowiek w wodzie nam przebiegł. Cena rumu. No niestety cena rumu wzrasta. No i tutaj mamy naszego e, miłego króla. No widać, że jest ładnie podpasiony. I mimo tego, że już tak jest podpasiony, chce jeszcze więcej od nas. Chce od nas dokładnie dwa procent z naszych, z naszej sprzedaży. Albo chce zrobić Coats Party, czyli przebierańce. Mm. Oczywiście nie będziemy robić przebierańców, my jeszcze nasze ubrania chcemy sprzedawać w Holandii. Dlatego te dwa procent, no niestety mu damy. Także pocałujemy go w ten szafirowy e, um, pierścień. Kiss Pinky Ring. Pinky. O, czy on jest Pinky? Ok. No dobrze. E, tutaj mamy naszego farmera. Ten farmer musi iść, musimy to zobaczyć, farmer idzie do Silver City. To już jest pewne. E, ten człowiek najlepiej gdyby szedł tutaj. Mm, później mamy kolonistę i blacksmith w center. Ten blacksmith idzie na samą górę. E, także możliwe, że popłyniemy najpierw tutaj.
Teraz jest pytanie, czy możemy go aktywować. Byśmy tutaj chcemy naszego minera. Proszę wejdź tutaj do miasta. Bardzo dobrze. Czy możesz coś wziąć od razu przy okazji? Tu ma sześćdziesiąt narzędzi. Tylko te narzędzia się im tutaj przydadzą, także niech one tutaj zostaną. Dobrze. To jest ten z wolnym ładunkiem, także on niech tutaj przejedzie i załaduje, tak jak było mówione, bawełnę. Poza tym tutaj zbyt wielu rzeczy się nie da wziąć. To jest nasz gunsmith. On tutaj będzie w przyszłości robił muszkiety, bo chcemy zrobić z tego miasta miasto, które będzie produkować muszkiety. Um, cóż by tu można było zrobić? Nasz miner. Miner, zobaczmy, czy on może w tej chwili robić. No dobrze, mamy nawet jedzenie, także to wygląda dość konkretnie. Jak to wygląda? Dock tutaj. E, w sumie dock też się przydaje, bo można też te pola obrabiać. To jest mimo wszystko możliwe, że i dobra sprawa, ale w pierwszej kolejności zrobimy printing press. Chcemy też zwiększyć ilość produk- pro, produkowanych dzwonów wolności, gdyż one są ważne, jeżeli chodzi o rozwój kolonii i całego naszego narodu. Dlatego zrobimy taką kolejność. Tu jeszcze mamy jednego człowieka. Kimż ty jesteś? Gunsmith. No w tej chwili to nie mamy dla ciebie za dużo roboty, ale w czym byś mógł się tutaj zasłużyć? Lumberjack. To na pewno nam będzie potrzebne, także niech na razie on sobie tutaj robi. dwanaście tur mamy, także przez dwanaście tur e, może przeżyć to miasto. Pięknie, ten właśnie tutaj wszedł. Damy go od razu do produkcji żywności. Także tutaj to miasto w tej chwili eksploduje całkowicie, jeżeli chodzi o, o rozwój. Um, cóż my teraz tu możemy zrobić? E, oczywiście, cóż to jest za człowiek? Um, możesz robić lumber dziesięć, a ty, ten człowiek niech zostanie. Blacksmith to jest, będzie nam potrzebny. A tego zamienimy na normalnego kolonistę i każemy mu robić Hammers. E, e, zgadza się? Hammers, hammers czy tools? Hammers. To będzie sześć hammersów. Przez to szybciej zrobimy Blacksmith Shop i w tym momencie mm, bodajże tutaj mamy naszego Bless, tak. Także on niedługo przypłynie do Paxis City i w tym miejscu, e, nie, e, od razu go przeniesiemy do Tool City oczywiście. Taka jest taka zasada. Um, no, micromanagement w tej grze zaczyna wzrastać, także coraz trudniej będzie się połapać tutaj w całej tej grze. Um, new cargo of cloths is ready at Paxis City. Zoom to colony. E, tak, tutaj już jesteśmy pełni. Niestety tutaj nic nie możemy, nic nie możemy zrobić. Jak to wygląda z tym człowiekiem? No change. Proszę wracać. I ty nam się przydasz. Ty nam się tutaj przydasz i to nam się przydasz. Także tutaj mamy osiemdziesiąt, jest wspaniale. A to zrobimy tak. No niestety one będą w tej chwili nie, nieużytkowane. No i nie możemy tutaj w tym, w tym momencie nic sensownego zrobić z tego, co ja z tego, co widzę. Potrzebny jest nam drugi statek, to jest nie, nieodzowne. Tu jest jeden kolonista, można by było go dać do tego miasta, żeby się rozwijało już. Um, proszę, kolonista. Holenderski kolonista. Także nie byle kto. E, ty przypłyniesz, proszę bardzo, tu. Wspaniale. Blacksmith. Ja. I ty idziesz od razu robić Blacksmith. Tools. Robimy sześć toolsów. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Nawet robi więcej tutaj drzewa niż jest możliwe. To nam rośnie sześć, e, e, sześć e, mm, młotków na turę. Potrzebujemy dwadzieścia toolsów na koniec, także te musimy, te będziemy, te będziemy mieć, bo on je bardzo szybko tutaj zrobi. Także bardzo dobrze się to zaczyna nam zazębiać wszystko, co mnie bardzo cieszy. Muszę przyznać, że i do tego dostajemy jeszcze od Indian podarunki.
Ciekawie, ciekawie. Ładnie się to wszystko na razie zapowiada. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnej większej katastrofy. Muszkiety wzrastają, to nas tak nie obchodzi. Tool City run out of ore. Consume to colony. Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Do czego on to potrzebuje? Do czego on to potrzebuje? Czyżby to był Black... O, o. To jest nie tak zrobione jak trzeba. Lumberjack, dobrze. Blacksmith House. Chciałbym się dowiedzieć o Blacksmith House. Robi toolsy. Need ore to produce tools. A. Czyli troszeczkę mi się tutaj... Um, Okej. Czyli w sumie, ogólnie rzecz biorąc, to lepsza by była ta os- osada do budowania um, do budowania toolsów, bo tu mamy tylko jeden mountain. On tu jest w stanie robić osiem. Przez to będziemy mieć blacksmitha troszeczkę wolniej. Może nam się uda tutaj jeszcze kogoś wzmocnić. To nam jest potrzebne, ale nie aż tak bardzo. Okej. No nic. Jest Tool City jak planowane, tak zostanie. Zobaczymy. To jest ok. osiem. Możemy tutaj też transportować z, pobli z pobliskich miast, także nie ma za bardzo problemu. Farmera chciałem do Silver City. Pytanie jest, czy... O, tutaj weźmiemy. Przypłyniemy. Ok. Jak wygląda tutaj sytuacja na froncie? Na razie wygląda dość dobrze. Tu mu damy na razie Sentry. A ten może dostanie jakieś zajęcie w końcu.
Tutaj mamy, to jest nasz pionier. Także ten pionier powinien dostać konkretne zadanie. Moim zdaniem dostał. Um, a ty, człowieku, dostaniesz zadanie robienie... A, jedzenie tutaj jest średnio. Średnio dobre, że tak powiem. I to robisz Liberty. Liberty Bells. Hmm. Chociaż to średnio wygląda. Średnio, naprawdę wygląda to średnio. Dock. Um, nie mamy tutaj pożywienia. Tu jest i duży, duży problem, jeżeli chodzi o pożywienie. Ale tak zrobimy. Pożywienie. Hmm. Pytanie jest, czy go tutaj naprawdę zrobić, czy go nie dać czasami na... Niech na razie to robi. Tutaj dostarczymy drzewo i będziemy budować dok. Taki zróbmy plan. Mi się wydaje, że to jest dość dobry plan. Teraz jak najszybciej tym statkiem przepłynąć do Paxis City. And rise in the colonies. Uh, Your Excellence, your only of people now support the nation of independence from the Netherlands. Mhm. Okej. Proszę bardzo, tutaj. Pytanie jest, czy on w tej chwili może być aktywowany. Najprawdopodobniej nie. Mimo wszystko załadujemy to na ten statek. Drzewo chcemy przenieść do innego miasta. Mm. To jest jeszcze ok. Także to na razie niech zostaje tak, jak jest. Ok. Pytanie jest, czy by sprzedać jeszcze... O, może raczej nie, to tymi pojedziemy sobie w inne miejsce. Tego możemy aktywować, bo drzewo ma przejść tutaj.
O, aktywowany, bardzo dobrze. Ty idziesz tutaj i będziesz robił jedzenie. Pięć jedzenia, bardzo dobrze. Także może się w końcu tutaj coś ruszy. Może się w końcu tutaj coś ruszy. Tutaj mamy naszego żołnierza, on nas będzie wspierał. Ty dostajesz oczywiście Clear Forest i na razie wygląda na to, że jest koniec tury. Tu dostaliśmy trzynaście, trzynaście rudy. Znowu jacyś ludzie chodzą po morzu. No to wiemy o tym, wiemy. To wiemy o tym. Aha. Tu jest ruda, pięknie. No to miasto potrzebuje wsparcia. To nawet nie ma, nawet nie ma dwóch zdań. Przybijesz do Southport. A, a ty pojedziesz tutaj. Tylko że dostaniesz wsparcie naszego żołnierza. Gdyż się troszeczkę obawiam o nasze, um, nasze e, wozy handlowe. One w przeszłości były już atakowane przez e, naszych bardzo w końcu miłych Indian. A new cargo of silver is ready at Silver City, Zomtu Colony. <clears throat> Warehouse. On, no tutaj to naprawdę oni są tutaj bardzo zacofani. Oni wprawdzie produkują dużo. Um, ok, to zaraz tutaj będziemy. Dutch Founding Fathers announced that John de Sepulveda has joined the Contin- Continental Congress. Czyli mamy nowego człowieka w naszym zarządzie. To jest, zaraz przeczytamy jeszcze o nim. To jest taki pan, który powoduje, że Indianie są szybciej konwertowani i przyłączają się do naszych kolonii. Ok, tutaj jesteśmy w bardzo dobrym momencie. Wszystkie płaszcze, wszystkie cygara i, i to też możemy jeszcze wziąć. Także wszystko pojedzie pięknie do Amsterdamu.
Najprawdopodobniej teraz go nie możemy aktywować. Nie. Um, spójrzmy jeszcze tutaj, czy jest jakiś wolny slot. No niestety, niestety nie mamy wolnego slotu. Dlatego nie możemy tego nigdzie zapakować, ale takie jest życie. Tutaj chcieliśmy przysłać um, to. Mm. I będziemy mogli tutaj produkować doki. Pytanie jest tylko hammers, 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 hammers. Dokładnie, będą trzy. Dokładnie. I dock. No to trochę potrwa tutaj, no ale niech to będzie tak, jak jest. Um, I tym będziemy wracać. On niech tutaj sobie zostanie. Um, mam nadzieję, że nam się przyłączy jeszcze troszeczkę Indian. Oni by nam bardzo pomogli w tej chwili. By nam bardzo mo- mocno pomogli. No i tutaj mamy możliwość wybrania nowych ludzi, założycieli, founding fathers. Fathers. Zaraz wybierzemy któregoś z tych, z tych ludzi. Muszę jeszcze sprawdzić, jak wyglądamy z czasem. Um, wybierzemy człowieka i zrobimy małą przerwę. Sprawdźmy najpierw ten. Purchase allows construction of the custom house in your colonies, which can streamline trade with Europe and allows uh, European trade during the revolution. Pytanie jest, czy on już jest w tej chwili nam potrzebny. Zobaczymy jeszcze innego. Uh, Stockade. Czyli ten robi fort. When Cortes joins your Congress, conquered native settlements always yield. To jest bardzo dobry człowiek. Nim będziemy podbijać pobliskie pobliskie wyspy. Mam nadzieję, że tam są jeszcze skarby Indian. Dlatego weźmiemy Corteza. Dlatego weźmiemy Corteza. Dlatego tutaj raczej się długo nie będziemy zastanawiać. Franklin, jeszcze zobaczę tylko tego. Cross production in all increase. Aha, czyli produkcja krzyży. Na to się nie koncentrujemy. Bierzemy Corteza. Dokładnie, is up to twenty percent. Your Excellence. Bardzo dobrze. Um, no i, i w tym momencie zrobimy College under construction. Aha, tutaj nie mamy toolsów znowu. To jest no, oczywiście też piękna sprawa. Dlaczego tu nie mamy toolsów? Bo nikt ich nie produkuje. Mm. Nic. W takim razie to zrobimy na następną, w następnym odcinku. Będziemy się zastanawiać, jak pomożemy Paxis City, żeby dostał te narzędzia. Na razie dziękuję za uwagę. Cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.